Witam Was w czterdziestym trzecim odcinku podcastu Historie Biblijne. Dzisiaj ten odcinek chciałbym poświęcić Zerubbabelowi, ale w zasadzie zacznę dużo, dużo wcześniej, bo Zerubbabel pojawia się w Biblii w momencie powrotu z niewoli babilońskiej. Ja jednak chciałbym cofnąć się osiemdziesiąt lat wcześniej, gdy dziadek Zerubbabela był jeszcze królem. Księga Jeremiasza zapowiadała siedemdziesięcioletnią niewolę. Było to tyle lat, że narodziło się tam kilka pokoleń. Te siedemdziesiąt lat zaczęło się w momencie zburzenia Jerozolimy i trwało aż właśnie do momentu, kiedy Zerubbabel wrócił. Jednak jego dziadek już dziesięć lat wcześniej, przed tym zburzeniem, dostał się do Babilonu. Król babiloński Nabuchodonozor uprowadził do niewoli króla Jehojachina. W drugiej Królewskiej, dwudziesty czwarty rozdział, werset ósmy, czytamy o nim. Jehojachin miał osiemnaście lat, gdy objął władzę królewską, a panował w Jeruzalemie trzy miesiące. Jehojachin poszedł do niewoli, a królem został jego wuj Sedekiasz. Został królem na dziesięć lat. Minęło dziesięć lat i Nabuchodonozor ponownie był pod Jerozolimą, bo ustanowiony przez niego król Sedekiasz zbuntował się. Jerozolima została wtedy całkowicie zniszczona. Co jednak działo się z Jehojachinem, który już dziesięć lat przebywał w Babilonie? Wygląda na to, że cały czas zapanowania Nabuchodonozora siedział w więzieniu. W drugiej Królewskiej, dwudziesty piąty rozdział, werset dwudziesty siódmy czytamy: trzydzieści siedem lat po uprowadzeniu do niewoli Jehojachina, króla judzkiego, wypuścił Ewil Merodach, król babiloński, w roku objęcia przezeń władzy królewskiej Jehojachina, króla judzkiego, z więzienia. Wygląda więc na to, że Jehojachin siedział w więzieniu przez całe panowanie Nabuchodonozora. Dopiero jego syn Ewil Merodach go wypuścił. Ale jak wyglądało to więzienie? Kolejne wersety mówią, że król miał tam więzienne szaty. Później król Babilonu zaprosił go do zmiany tych szat i zaprosił go, aby z nim jadał przy stole. Tak więc sytuacja Jehojachina zmieniła się, ale dopiero po trzydziestu siedmiu latach od uprowadzenia do niewoli. Biblia mówi tutaj, że ten były więzień zasiadł przy stole króla Babilonu i jadał tam do końca życia. Niekoniecznie jednak należy te słowa rozumieć dosłownie.
Zachowała się tabliczka znaleziona w Babilonie niedaleko bramy Isztar. Oba te wykopaliska, czyli całą bramę oraz tą tabliczkę, a także wiele, wiele innych rzeczy, można zobaczyć w Berlinie w Muzeum Pergamonu. Na tej tabliczce napisano, jaki przydział jedzenia dostawał król Jehojachin oraz jego pięciu synów. Tak więc jadanie ze stołu króla Babilonu mogło znaczyć korzystanie z przydziału jedzenia dla króla i jego dworu. Ale dlaczego wymieniono tylko pięciu synów? Pierwsza Kronik, trzeci rozdział, werset siedemnasty i osiemnasty mówi o siedmiu synach, którzy urodzili się Jehojachinowi w Babilonie. Ta tabliczka wspomina jednak tylko o pięciu z nich. Być może została sporządzona przed urodzeniem tych ostatnich dwóch. Gdybyście czytali te fragmenty w swojej Biblii, pamiętajcie, że ten król w drugiej królewskiej jest nazywany Jehojachin, a w pierwszej Kronik Jehoniasz. W pierwszej Kronik, trzeci rozdział, werset siedemnasty i osiemnasty czytamy: Synami Jehoniasza jeńca byli Szealtiel, Malkiram, Pedajasz, Szeneasar, Jekamiasz, Hoszama i Nebadiasz. Tak więc król Jehojachin, nazywany Jehoniaszem, był królem przez trzy miesiące. Później poszedł do niewoli. Gdy minęło pięć lat jego wygnania, zaczął swoją służbę prorok Ezechiel, który także był na wygnaniu w Babilonie. Gdy minęło kolejne pięć lat, Jerozolima została zburzona. Gdy minęło trzydzieści siedem lat od wygnania, a dwadzieścia siedem lat od zburzenia Jerozolimy, król ten wyszedł z więzienia. Tam na wygnaniu urodziło mu się siedmiu synów. Nas będzie interesować dwóch z nich, Szealtiel i Pedajasz. Szealtiel był pierwszym synem króla Jehoniasza urodzonym na wygnaniu w Babilonie. Pedajasz był trzecim synem, który się tam urodził. Według pierwszej Kronik, trzeci rozdział, werset dziewiętnasty, Pedajasz był ojcem Zerubbabela. Ta linia rodowa pojawia się jednak także w Ewangeliach, dlatego że prowadzi do Jezusa. Jednak Ewangelie mówią, że ojcem Zerubbabela był Szealtiel. Czytamy o tym w Mateusza, pierwszy rozdział, werset dwunasty i Łukasza, trzeci rozdział, werset dwudziesty siódmy. Kto ma rację? Jak można to wyjaśnić? Być może Zerubbabel był synem starszego Szealtiela. Gdy on umarł, jego młodszy brat Pedajasz zajął się sierotą Zerubbabelem. Inne możliwe wyjaśnienie to małżeństwo lewirackie. Jeżeli Szealtiel, najstarszy, zmarł bezdzietnie, to jego brat Pedajasz miał obowiązek wziąć żonę po swoim bracie i spłodzić mu syna. Narodzony z takiego związku Zerubbabel byłby synem Pedajasza, ale w rodowodach byłby zapisany jako syn zmarłego Szealtiela.
Zerubbabel był więc wnukiem króla Jehoniasza, a synem Szealtiela lub Pedajasza. Jego imię Zerubbabel znaczy nasienie Babel, innymi słowy urodzony w Babilonie. Tutaj warto jednak jeszcze wspomnieć o kimś nazwanym Szeszbasarem. W Ezdrasza, pierwszy rozdział, werset ósmy czytamy: Cyrus, król perski, wydał je do rąk skarbnika Mitredata, który rozliczył się z nich z Szeszbasarem, księciem judzkim. Kim był ten Szeszbasar? Wiele rzeczy wskazuje na to, że Szeszbasar i Zerubbabel to jedna i ta sama osoba. Obu nazwano książętami lub naczelnikami. Szeszbasar otrzymał od Cyrusa naczynia do świątyni. Jednak to imię nie występuje w spisie przybyłych do Jerozolimy. Jest tam Zerubbabel. Jak pewnie wiecie, Księga Daniela pokazuje, że Babilończycy dawali żydowskim więźniom babilońskie imiona. I tak właśnie chyba było tutaj. Imię Szeszbasar pojawia się, gdy są cytowane babilońskie dokumenty. Ezdrasza, rozdział pierwszy, cytuje dekret Cyrusa, a Ezdrasza, rozdział piąty, cytuje list urzędowy. W obu tych miejscach pojawia się właśnie to imię Szeszbasar. W obu wypadkach autorami tych dokumentów nie byli Żydzi, chociaż są one zacytowane w Biblii. Tak więc ma to sens, że posłużyli się babilońskim imieniem Szeszbasar. Zerubbabel, wnuk króla Jehoniasza, był pierwszym namiestnikiem. W Biblii jego imię pojawia się często wraz z arcykapłanem Jeszuą, który jest też w niektórych księgach nazywany arcykapłanem Jozuem. Na przykład w Ezdrasza, trzeci rozdział, werset drugi czytamy: Wtedy Jeszua, syn Josadaka, wraz ze swoimi braćmi kapłanami i Zerubbabel, syn Szealtiela, wraz ze swoimi braćmi zabrali się do budowy ołtarza Bogu Izraela. Odbudową ołtarza kierował arcykapłan Jeszua oraz namiestnik Zerubbabel. Wcześniej czytaliśmy, że Szeszbasar dostał naczynia ze świątyni. Jeżeli więc Szeszbasar i Zerubbabel to ta sama osoba, to po odbudowie ołtarza Zerubbabel mógł przekazać te naczynia kapłanom. Zerubbabel i Jeszua rozpoczęli odbudowę. Jednak okoliczne narody, czyli Samarytanie, chcieli się przyłączyć. Odpowiedź znajdujemy w Ezdrasza czwarty rozdział, werset trzeci, gdzie czytamy: Lecz Zerubbabel, Jeszua i pozostali naczelnicy rodów Izraela odpowiedzieli im: Nie godzi się, abyście wy razem z nami budowali świątynię Bogu naszemu, gdyż my sami budować będziemy dla Pana Boga Izraela. Tak nam nakazał Cyrus, król perski. Samarytanie po tej odpowiedzi postanowili przeszkodzić. Najpierw próbowali zniechęcić i zastraszyć ludzi, a później, gdy królem Persji został Artakserkses, napisali do niego skargę na Żydów. Do czego ta skarga doprowadziła?
Zanim przyszła odpowiedź na ten list, na tą skargę, minęło prawdopodobnie kilka miesięcy. Przyszła odpowiedź i nakazała wstrzymanie budowy. W Ezdrasza czwarty rozdział, werset dwudziesty trzeci czytamy: Gdy potem odpis listu króla Artakserksesa został odczytany przed Rehumem, sekretarzem, Szimszajem oraz ich towarzyszami, udali się oni spiesznie do Żydów w Jeruzalemie i przemocą i gwałtem wstrzymali budowę. Dalsza budowa, odbudowa świątyni, byłaby poczytana za bunt przeciwko perskiemu władcy, który rządził aż po Egipt. Zastanawia jednak tutaj jedna rzecz. W państwie perskim każda decyzja króla była wiążącym prawem także po jego śmierci. Tak więc nakaz Cyrusa cały czas obowiązywał. Dlaczego więc Artakserkses wydał decyzję wstrzymania budowy? Istnieją przynajmniej dwa wytłumaczenia, dlaczego kazano wstrzymać tą budowę. Po pierwsze, Artakserkses to być może władca, który przejął władzę. To taki uzurpator. W tym okresie panowało dwóch takich władców, każdy panował po parę miesięcy. Być może więc to byli uzurpatorzy, którzy nie szanowali praw wydanych przez poprzednich władców. I drugie wytłumaczenie, ten perski król został okłamany. Żydzi odbudowywali wtedy tylko świątynię, ale Samarytanie, którzy pisali ten list, którzy napisali skargę, sugerowali, że odbudowywane jest całe miasto wraz z murami obronnymi. A jak się zakończyła ta sprawa? Ezdrasz podaje, że budowę wstrzymano aż do drugiego roku króla Dariusza. Panował on po tych dwóch władcach, którzy panowali zaledwie kilka miesięcy. Prawdopodobnie to właśnie Dariusz pozbawił drugiego z nich władzy. Władza więc powróciła do prawowitych władców Persji, ale świątynia nie była odbudowywana. Wtedy w Jerozolimie wystąpiło dwóch proroków, którzy zachęcali lud. Byli to Aggeusz i Zachariasz. Obaj ci prorocy zwracali się oczywiście do ludu izraelskiego, ale przede wszystkim mówili do namiestnika Zerubbabela oraz arcykapłana Jozuego. Jaki był wynik ich działalności? W Aggeusza, pierwszy rozdział, werset czternasty czytamy: Wtedy Pan poruszył ducha Zerubbabela, syna Szealtiela, namiestnika Judei, i ducha arcykapłana Jozuego, syna Jehosadaka, i ducha całej reszty ludu, także przyszli i podjęli pracę koło domu Pana zastępów swojego Boga. Zorobabel to oczywiście Zerubbabel, a Jozue to oczywiście Jeszua.
To oni mieli podjąć decyzję i oni otrzymaliby karę za złamanie tego zakazu odbudowy. Aggeusz dalej użył takich słów. Lecz teraz bądź mężny, Zorobabelu, mówi Pan, bądź mężny, arcykapłanie Jozue, synu Jehosadaka, bądź mężny cały ludu kraju, mówi Pan, do dzieła, bo ja jestem z wami, mówi Pan zastępów. To był fragment z Aggeusza, drugi rozdział, werset czwarty. Myślę, że zgodzicie się, że te słowa są naprawdę zachęcające. Jednak słowa drugiego proroka, Zachariasza, były jeszcze bardziej, jeszcze bardziej zachęcające. W Zachariasza, czwarty rozdział, werset szósty i siódmy czytamy. Wtedy on odpowiedział, mówiąc do mnie: takie jest słowo Pana do Zorobabela. Nie dzięki mocy, ani dzięki sile, lecz dzięki mojemu duchowi to się stanie, mówi Pan zastępów. Kim ty jesteś, wysoka góro? Wobec Zorobabela staniesz się równiną. On położy kamień na szczycie wśród okrzyków. Cudny, cudny. Trochę dalej w tej księdze, w Zachariasza czwarty rozdział, werset dziewiąty, dowiadujemy się, że namiestnik Zerubbabel położył kamień fundamentowy pod budowę tej świątyni. Teraz prorok zapowiada, że położy także kamień szczytowy, który był ostatnim kamieniem wstawianym podczas budowy. Po zachętach tych dwóch proroków Żydzi przystąpili do budowy. Jednak Samarytanie ponownie napisali list do króla Persji. Rządził jednak wtedy już Dariusz, który znalazł w archiwum nakaz Cyrusa o odbudowie świątyni. Tak więc Dariusz napisał list, aby nie przeszkadzać w tej odbudowie, mało tego, nakazał dać Żydom materiały do tej odbudowy. Tak więc rzeczywiście Zerubbabel, który położył kamień węgielny, położył także kamień szczytowy świątyni. Nie wiemy, co dalej się działo z Zerubbabelem. Ostatnia wzmianka o nim pochodzi z księgi Nehemiasza, który także był namiestnikiem wiele, wiele lat później. W Nehemiasza, dwunasty rozdział, werset czterdziesty siódmy czytamy: A cały Izrael w czasach Zerubbabela i w czasach Nehemiasza dawał codziennie śpiewakom i odźwiernym udziały, a lewitom poświęcone dary. Lewici zaś dawali poświęcone dary synom Aaronowym. Nehemiasz wskazał tutaj na pewien problem. Kolejni namiestnicy nie dbali o świątynię i lud. Wśród tych namiestników wyróżniali się tylko dwaj, Zerubbabel oraz Nehemiasz. Można z tego wnioskować, że Zerubbabel pozostał wierny Bogu aż do śmierci. Jednak po jego śmierci namiestnikami nie byli jego synowie, tylko władcy ustanawiani przez króla perskiego. Okazuje się, że wielu z nich wcale nie dbało o świątynię.
Podsumowując, Zerubbabel był wnukiem króla Jehojachina, przedostatniego króla. Ten król dostał się do niewoli dziesięć lat przed zburzeniem Jerozolimy. Już na wygnaniu urodziło mu się kilku synów, między innymi Szealtiel i Pedajasz. Jeden z nich był ojcem Zerubbabela. Później król Persji Cyrus Wielki dał Szeszbasarowi naczynia z jerozolimskiej świątyni. Naczynia, które wcześniej zagrabili Babilończycy po zburzeniu tego miasta. Teraz te naczynia miały być odniesione, a świątynia na nowo postawiona. Naczynia do Jerozolimy doniósł Zerubbabel. Z tego powodu uważa się, że Szeszbasar to babilońskie imię Zerubbabela. Ten namiestnik współpracował z arcykapłanem Jeszuą, nazywanym też Jozuem. Ci dwaj, Zerubbabel i Jozue, bardzo często są wymieniani razem w Biblii. Jednak sprzeciwili im się Samarytanie, którzy napisali do króla Persji Artakserksesa list i dostali odpowiedź, aby wstrzymać budowę świątyni. Tą budowę wstrzymano na około dwa lata, ale później prorocy Aggeusz i Zachariasz zachęcali Zerubbabela i Jeszuę do wznowienia budowy. Zgodnie ze słowami Zachariasza, Zerubbabel, który położył kamień węgielny, położył później także kamień szczytowy w tej odbudowanej świątyni w Jerozolimie. Tutaj taka mała dygresja. Ciekawe jest to, że linie rodowe Jezusa podane przez ewangelistów Mateusza i Łukasza prowadzą od Dawida przez Salomona i Natana. Linia podana przez Mateusza idzie od Salomona, syna Dawida, do ojczyma Jezusa, czyli Józefa. Linia podana przez Łukasza idzie od Natana, syna Dawida, do Marii, matki Jezusa. Tak więc te dwie linie rozdzieliły się już po królu Dawidzie. Jednak te dwie linie ponownie łączą się przy Szealtielu, ojcu Zerubbabela. Jak to możliwe? Mateusz pisze zgodnie z faktami, że ojcem Szealtiela był Jehojachin. Łukasz jednak pisze, że był nim Neri. Później Łukasz pisze o Józefie, ojczymie Jezusa, że był synem Helego, podczas gdy Mateusz pisze, że Józef był synem Jakuba. Czy to błąd? W obu tych przypadkach Łukasz podaje teścia za ojca. W Biblii często, szczególnie kiedy jakiś człowiek miał tylko córki, wtedy bardzo często zięcia podaje się jako syna. Neri miał córkę, która wyszła za mąż za króla Jehojachina i urodziła mu Szealtiela. Ponieważ Neri nie miał innych dzieci, to w rodowodach podano syna jego córki jako jego syna. Później Łukasz pisze, że Józef był synem Helego. Być może tutaj było podobnie. Być może Heli miał tylko córkę Marię, tak więc jej mąż i dzieci traktowano jako potomków Helego.
To trochę taka długa dygresja, ale myślę, że ciekawa i ma związek z Zerubbabelem, bo chociaż te dwie linie rodowe z obu Ewangelii dzielą się już przy pierwszym królu z tej dynastii, czyli przy Dawidzie, to potem ponownie łączą się właśnie na Szealtielu i jego synu Zerubbabelu. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.